Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w odcinku pod tytułem Idzie nowe. O co chodzi? Już Wam tłumaczę. A mianowicie rozpoczynają się wakacje i myślę, albo przynajmniej mam taką nadzieję, że już w te wakacje będę wolna, no bo wiecie, kończę magisterkę, no i y, oprócz pracy pozostaje wolność, więc jest super! I tak pomyślałam sobie, bo powiem Wam szczerze, że czuję się ostatnio troszeczkę wypalona pod względem takim, że nagrywam o pielęgniarstwie, uczę się pielęgniarstwa, pracuję jako pielęgniarka i to pielęgniarstwo w pewnym momencie zaczęło już za dużo, za dużo. Czuję takie już wypalenie, że kiedy mam e, świadomość tego, że nagram sobie filmik o pielęgniarstwie albo nagram sobie filmik, kiedy robię coś innego, to jakoś ten jakby bodziec nagraj coś innego bardziej siedzi mi w głowie niż to, żeby nagrywać o pielęgniarstwie, bo po prostu czuję się, że już wokół mnie jest tego za dużo. Nie mówię, że nie lubię tej pracy ani nic z tych rzeczy. Tylko chodzi o to, że ja po prostu chciałabym porobić też coś innego, co odstresowuje mnie od tej e, codzienności, jaką spotykam na intensywnej terapii, więc dlatego brakuje mi czegoś takiego. I dlatego mówię, że idzie nowe. Ale zanim to, poznajmy się po prostu. Poznajmy się i Wy też odpowiadajcie na te pytania w komentarzach, bo chodzi o to, że chciałabym też poznać Was, społeczność, Wasze zainteresowania, co chcielibyście też oglądać u mnie poza na przykład pielęgniarstwem, czy są takie rzeczy, które Was interesują i tak dalej. I też chciałabym po prostu, żebyście jeszcze raz zrobimy taki update, poznaj mnie, żebyśmy się poznali i tak dalej, bo ja nie wiem, jest taki filmik na moim kanale, ale on jest już, nie wiem, nagrany jakieś dwa lata temu i nie ma z tego roku, więc poznajmy się przy herbatce. <laughs> No to lecimy. Cześć, jestem Oliwia i mam dwadzieścia już cztery lata, co totalnie mnie dobija, że to jest już cztery i nie, no, no po prostu jak zaczęłam robić ten kanał, no to to było jakieś trzy lata temu i byłam na studiach jeszcze licencjackich i, i po prostu ten czas tak szybko leci i przeraża mnie to, naprawdę. Więc rocznikowo, ponieważ urodziny mam trzydziestego września, w Dzień Chłopaka. Aha, kto był prezentem dla tatusia? <laughs> Dobra, no i chciałabym Wam teraz troszeczkę pokazać mojego świata, ponieważ ja jestem człowiekiem wielu zainteresowań i tak naprawdę pielęgniarstwo to jest też duża część mojego życia, ale nie jest jedyną częścią mojego życia. I właśnie chciałabym Wam to tutaj w tym filmie pokazać. Zacznijmy od tego, skąd nazwa, bo wiecie lub nie wiecie, ale ja mam bloga, którym jest cztery posty i jak zwykle przegrałam z tym blogiem, bo ja zawsze marzyłam o tym, żeby prowadzić bloga, zawsze zaczynałam prowadzić bloga, ale raz to się źle skończyło, bo na przykład w gimnazjum miałam tak, że moi znajomi, zawsze ja robiłam coś więcej i coś innego niż ludzie w szkole i miałam takie zainteresowania, które były po prostu powodem do krytyki. I miałam takiego bloga, który się nazywał Radio Plota i ja tam pisałam najnowsze newsy, newsiki i ploteczki ze świata gwiazd, bo to kiedyś mnie interesowało. No i tam ktoś napisał mi, żebym zamknęła to, jak zamknęła się elektrownia w Czarnobylu. Także ogólnie ciężko zawsze było, ale miałam bloga i mam kolejnego, którego nie za bardzo kontynuuję. Więc moja taka jakby przeprawa z tym całym blogowaniem już długo trwa, <laughs> tak bym powiedziała. I teraz mam Radio Oliwia. I w ogóle dlaczego Radio Oliwia? To na blogu jest już post, ale powiem tu, ponieważ kiedyś do Zielonej Góry, gdzie studiowałam licencjat z pielęgniarstwa, jeździłam BlaBlaCarem. Nie jeździłam pociągami, autobusami, bo był jeden autobus na krzyż i nie było więcej autobusów, żeby dojechać po prostu do Zielonej Góry. No nie dało się inaczej. I ludzie na BlaBlaCarze nazywali mnie Radio Oliwia, że to było tak, super podróż z tą panią, a radio niepotrzebne. Albo na przykład Oliwia, a raczej Radio Oliwia. I <laughs> wszyscy tak mi pisali, bo ja tak dużo gadam po prostu. I ja wiem, że ja czasem jestem męcząca i zawsze mówię ludziom, którzy ze mną gadają: ej, słuchajcie, powiedzcie mi, kiedy ja za dużo gadam, bo jak za dużo gadam, to ja przestanę. <laughs> No i ogólnie po prostu dlatego tak Radio Oliwia, po prostu. A tak naprawdę nazywam się Oliwia Radzimska i, i no i tyle, no ale to chyba wiecie, jeśli śledzicie Instagrama. <laughs> Dobrze, dalej. To jak wiecie, jestem pielęgniarką, jestem przyszłym magister, magistrem, mam nadzieję, że już niedługo wolnym magistrem, naprawdę magistrem. Nie chcę na razie o tym gadać, bo mega mnie to stresuje, ponieważ no jestem w trakcie sesji i potrzebuję odmurzenia, bo egzaminy i wszystko, i praca, i jest tego sporo po prostu. I przytłacza mnie to. Jestem też przyszłym kosmetologiem, ponieważ rok temu nudziło mi się. Nudziło mi się na urlopie, na, w listopadzie. No i postanowiłam, że pójdę na podyplomówkę z kosmetologii i skończę, żeby zrobić sobie dodatkowy jakiś zawód, że tak powiem. No i będę też kosmetologiem, bo to podyplomówka jednoroczna. I też mam kurs na ostrzykiwanie, na mezoterapię, to wiecie, też pewnie z poprzednich odcinków, więc myślałam, że może też w tym kierunku gdzieś tam kiedyś pójdę. Więc po prostu to mam. Jestem też animatorem zabaw dla dzieci i też mam swoją jakby firmę animatorską, gdzie po prostu jeżdżę sobie od czasu do czasu na jakieś animacje, bardzo to lubię. Mam sprzęcior, mam dmuchany zamek. No to tak, takie for fun troszeczkę to jest. Jestem też autorką książek, a właściwie dwóch. Jednej to jest mój licencjat z pielęgniarstwa, który opublikowałam w ramach książki z wydawnictwem More Books Bez kresy wiedzy, a drugi to jest e-book, który wydałam wraz z wydawnictwem Relaksyny, który znajdziecie na stronie Relaksyna. Jest to e-book powtórka do licencjatu z pielęgniarstwa. Tamta książka fizyczna jest o raku piersi i o mastektomii, o roli pielęgniarki w opiece nad taką pacjentką, a taka książka E-bookowa jest o zdawaniu licencjatu z pielęgniarstwa, jak jeszcze powtórzyć i y, ułatwić sobie życie, <laughs> tak bym powiedziała. Czyli tak, mam bloga, mam też TikToka, bo y, od czasów pandemii po prostu polubiłam TikTokowanie, więc czasem lubię sobie wrzucić jakieś parę filmików, o tak bym powiedziała. Lubię podróże, uwielbiam. Moim marzeniem jest Malediwy, Ameryka, Seszele, Bali. To po prostu są takie kierunki, które no, są takim moim skrytym marzeniem, ale zawsze każda podróż, nawet do bliskiego miejsca i nawet do miejsca w Polsce, bardzo mnie cieszy i wzrusza. Uwielbiam taniec, śpiew, teatr. To są takie rzeczy, które cały czas gdzieś tam przez moje życie się przewijają. Jeszcze niedawno chodziłam na hip-hop, teraz raczej treningi personalne i to tak, wiecie, od czasu do czasu. A śpiewanie to całe moje życie. Wszędzie śpiewam, wszędzie, gdzie się tylko da. W ogóle muzyka to jest moje życie. Ja kocham muzykę, kocham dopasowywanie wspomnień do wybranych piosenek. No, muzyka to naprawdę towarzyszy mi od naprawdę dziecięcych lat, od kiedy śpiewałam w chórku. Uwielbiam Netflix, seriale. Kto nie lubi Netflixa? Zacznijmy od tego. <laughs> Lubię tak, różowy, zielony i niebieski. To tak a propos zielony, niebieski, to są kolory ziemi, wiecie, ziemia, niebo, bo kocham ogród, kocham, jak widzicie tutaj kwiatek gdzieś wystaje. W moim, w moim domu jest jeden wielki ogród, mam ogród, który fizycznie prowadzę na dworze i po prostu ja kocham kwiaty, rośliny, wszystko co jest zielone i po prostu to kocham. Dalej, lubię się też pośmiać czasem, Boże, co ja tu napisałam? Lubię make-up, pielęgnację twarzy. Są takie filmiki na kanale, a propos pielęgnacji i tak dalej. Też kręciłam takie filmiki na TikToka. Lubię też aranżację wnętrz, wiecie co, normalnie uwielbiam ciuchy, stylizacje, różne takie, wiecie, babskie rzeczy, zakupy, <laughs> uwielbiam zakupy, uwielbiam też często kupować jakieś fajne rzeczy do domu, no po prostu tak mam. I lubię też tworzyć, ja naprawdę lubię łapać się nowych rzeczy, coś mi się spodoba, to ja też spróbuję. Robimy świeczki, no to spróbuję sobie zrobić świeczki, zrobić makramę, no to spróbuję sobie zrobić makramę, co jest popularne, ja lubię sobie zawsze takie testować rzeczy, nie wiem, chcielibyście takie coś zobaczyć tutaj? Dobra, to chyba tyle. A Wy co lubicie? Jak się nazywacie? Ile macie lat? Dlaczego mnie obserwujecie? Skąd w ogóle się wzięliście tutaj? Bo jest tu trochę tych ludzi, prawda? Więc miło mi Was poznać po raz kolejny. <laughs> I o co chodzi z tym nowym? Chodzi o to, że chciałabym się troszeczkę odmurzyć, bo jak mówię właśnie, że to pielęgniarstwo tak nie będę kończyć z pielęgniarstwem, nie ma takiej opcji, bo oczywiście, że będę dalej kręcić filmy, ale chciałabym kręcić też coś, coś innego, oprócz pielęgniarstwa. I czy to Wam przypadnie do gustu, że tak będę sobie mieszać te filmy i tak raz to, raz to i, i w ogóle, no widzicie, ile ja mam zainteresowań, to jest bardzo dużo, więc mam nadzieję, że byłoby ok.
I, i chciałabym właśnie ponagrywać jakieś filmiki takie z grania. Nie wiem, kiedyś jest taki kanał na YouTubie mój, stary, którego nie potrafię usunąć, bo nie pamiętam hasła do maila. Tam jest, jak gram w Minecrafta. I chciałabym sobie po prostu pograć, żeby się odmurzyć na wakacje. Czy chcecie zagrać ze mną? Czy w ogóle chcecie pooglądać, zobaczyć takie rzeczy? Gadanie o niczym i granie? Bo ja z chęcią bym sobie w coś pograła, tak po prostu dla własnego odmurzenia, żeby porobić coś innego. Dajcie znać, bo mam takie plany, że nadchodzi nowe, czyli ten content się po prostu rozszerzy tutaj na tym kanale i nie będzie tylko o pielęgniarstwie, będzie wakacyjnie, będzie luźno, będzie podróżniczo i yy, dajcie znać, czy coś takiego też Wam się spodoba. No. No to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. E, Miło mi Was poznać i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! A, i wspominałam, wiecie dlaczego jest taka jakość yy, telefonowa, a nie aparatowa? Bo kurczę, zabrałam aparat do Wrocławia, a nie zabrałam do niego ładowarki. I po prostu masakra. Pa!